Kilka słów o postaci liczb wyświetlanych w programach A B C. Wybierzmy sobie współrzędne węzłów odczytane grupowo łukiem. No i widzą Państwo, że mamy tutaj cztery cyfry znaczące, no chyba że gdzieś są zera, to wtedy po przecinku, to wtedy one będą opuszczone lub na końcu w tym wypadku tak samo. Dzieje się to tak, ponieważ domyślnie w programie przyjęty jest format zmienny. Ale jeżeli naciśniemy to pole tutaj na dolnym pasku lub naciśniemy klawisz F albo wybierzemy odpowiednią opcję z menu Pokaż, to wtedy możemy przełączyć sposób pokazywania liczb na format stały z ustaloną liczbą miejsc po przecinku. Proszę bardzo, tak to wygląda. No oczywiście nadal obowiązuje zasada opuszczania zer po. Co się stanie, jeżeli liczbę miejsc po przecinku ustawimy na zero? No, W tym momencie, proszę Państwa, dostaniemy po prostu liczby całkowite. Ponieważ postać taka liczb czasami może być szokująca, dlatego też jeżeli wywołamy ponownie program i będzie ustawiony format stały z zerową liczbą miejsc po przecinku, to program zasugeruje zmianę na format zmienny. Proszę Państwa, format liczb pokazywanych na ekranie, odczytywanych lub pokazywanych na przykład przy wynikach, jest określony jednym typem formatu. Natomiast jeżeli przejdziemy na listę węzłów, weźmy sobie tak samo łukiem, to w tym momencie będziemy mieli format podobnie zdefiniowany, ale obowiązujący tylko na listach. Czyli to, co tutaj ustawimy, będzie obowiązywało we wszystkich listach, na przykład w module wyniki. Też możemy to, proszę Państwa, zmienić na stałą liczbę miejsc po przecinku, z tym, że tutaj w tym momencie nie, nie są opuszczane zera, widzą Państwo, tylko są dopisywane. Jeszcze taka uwaga o e, tej opcji format, mianowicie tutaj mamy możliwość ustawienia znaku dziesiętnego, kropki lub przecinka. No musimy to dopasować do obowiązującego w systemie Windows znaku dziesiętnego, po to, żeby na przykład zawartość tych liczb, list mogła być czytana przez program Excel, no i poprawnie prezentowane liczby wraz z częścią dziesiętną. No i tutaj jeszcze taka sprawa, że ponieważ Wyniki przekazywane są w formie binarnej z dokładnością procesora, no dlatego też wszystkie liczby mniejsze od tej dziesięć do minus siódmej będą traktowane jako zero, zero. No i tyle, proszę Państwa, byłoby uwag o prezentacji liczb w programach A B C.